Kijany Kościelne koło Lublina, dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Godzina czwarta. Przekaz numer tysiąc trzysta siedemdziesiąt sześć. Proszę o znaki, znaki otrzymałem. Duch Święty. Jam jest Duch Święty, trzecia osoba Trójcy Świętej. Tchnę, tak jak chcę i pragnę, tak, jaka zachodzi potrzeba, tak jakie mam możliwości działania w was, tak, jak mi na to pozwalacie, tak, jak jestem w stanie. Pragnę dziś przekazać przez Ciebie, żywy płomieniu, moją świętą wolę w tym domu, w tym błogosławionym miejscu. Pragnę, aby otworzyły się na oścież ludzkie serca na moje w was i przez was działanie, otwórzcie się, a ja dokonam reszty. Oto przybywam i działam w was, ale i poprzez was i tak bardzo pragnę działać bez limitu, bez jakichkolwiek hamulców. To wy mnie ograniczacie, to wy stawiacie granice mojemu świętemu działaniu, to wasz duch mnie ogranicza, ale nie musi. Nie jesteście w stanie podjąć ze mną pełnej współpracy, a to dlatego, że ulegacie demonowi buntu, demonowi swawoli, szatanowi. Jestem osobą Bożą równą pod każdym względem z osobą Boga Ojca i osobą Jezusa Chrystusa. To ja jestem tym, który rozpala wszystkich Bożą miłością, a krańcowym efektem działania mojej miłości jest jej odczuwanie sercem duszy, które posiada wszelkie stworzenie. Jak doskonale wiecie, każdy anioł z każdego z dziewięciu chórów anielskich, a także każdy człowiek został stworzony przez Boga Ojca na obraz Boży. Każda osoba Boża dała odrobinę swojej, Bożej materii. Im więcej dajemy od siebie, tym więcej posiadamy. Każda osoba Boża to byt wieczny, nie ma początku, nie będzie mieć końca, każda posiada serce, w którym czuje, odbiera, którym mówi do serca innej osoby Bożej i do serca duszy każdego człowieka i ducha każdego anioła. Każdy człowiek ma równy start, lecz nie każdemu jest dane móc się rozwinąć. Wiele miliardów dzieci nienarodzonych było do tej pory zamordowanych, ich dusze odebrały od Boga tę możliwość, że dorastają ich dusze ucząc się wszystkiego w specjalnym miejscu nieba, rodzaju raju. Tam są uczone przez aniołów tego, co muszą poznać, by istnieć bez przeszkód jako pełnowymiarowi święci i męczennicy zarazem. Nie żałuję im darów i łask, dzieci te nigdy nie zgrzeszą, a przed wejściem do nieba są chrzczone przez osoby z licznych grup modlitewnych specjalną, przeznaczoną do tego modlitwą. Tuż przed wejściem do nieba każde dziecko jest osobiście chrzczone przez Jezusa Chrystusa. Jedyny grzech, który jest przez chrzest likwidowany, to grzech pierworodny.
Stworzeni pierwsi ludzie, Adam i Ewa, będąc jeszcze w raju, przed upadkiem, byli czyści, bo w tym czasie jeszcze nie zgrzeszyli. Tak jak oni, mieli żyć wszyscy ludzie, cała ludzkość. Z woli Boga Ojca i Jezusa Chrystusa to ja likwiduję wszelki brud grzechowy i jego skutki. Efektem pierwszego pragrzechu było skażenie duszy grzechem pierworodnym. Jest to specyficzna skaza na duszy, bez zlikwidowania której w ogóle nie jest możliwe wejście do nieba. Gdy ktoś chrzci dziecko lub kogoś dorosłego, to ja osobiście dokonuję oczyszczenia duszy, likwiduję skutki grzechu pierworodnego. Podobnie też działam w sakramencie pokuty. Do tego bym tu zadziałał i oczyścił duszę, niezbędnym jest spełnienie pięciu warunków sakramentu pokuty. Za każdym razem to ja dokonuję oczyszczenia duszy. Tylko grzech przeciwko mojej osobie uniemożliwia moje działanie na tyle, że koszt oczyszczenia takiej duszy kasuje ją i tylko dlatego nie jest możliwe oczyszczenie jej, a na zlikwidowanie jej nie pozwala święta, Boża sprawiedliwość. Przystępowanie jakiejś osoby do sakramentu pokuty sprawia, że znika obciążenie, a pozostają jedynie w duszy skutki pogrzechowe, które muszą być wynagrodzone dość długą osobistą pokutą. Niezbędna jest ofiara ze strony osoby zainteresowanej lub kogoś, kto taką ofiarę złoży bezinteresownie na rzecz innej osoby. Tylko Kościół Święty otrzymał specjalną łaskę zlikwidowania obciążenia po uzyskaniu odpustu zupełnego. Każdy katolik, który spełnia odpowiednie warunki, może spełnić te wymagania i może ofiarować taki odpust za kogoś w czyśćcu lub za samego siebie. Nie ma ofiarowania odpustu zupełnego za inną żyjącą jeszcze osobę, jak również nie ma możliwości ofiarowania odpustu zupełnego za osobę potępioną na wieki. Dusza osoby potępionej nigdy nie spełni warunków niezbędnych do zdobycia takiego odpustu. Teoretycznie dałbym radę oczyścić taką duszę, lecz siła niezbędna do oczyszczenia osoby potępionej na wieki zlikwidowałaby jej istnienie, a na to nie może pozwolić święta, Boża sprawiedliwość. Oczyszczenie duszy przy Chrzcie Świętym czyści chrzczoną duszę z grzechu pierworodnego, a w przypadku chrztu osoby dorosłej ze wszystkich grzechów. Niemowlęta są prawie zupełnie czyste, nie są w stanie grzeszyć, tu oczyszczam je bez jakiegokolwiek oporu. Przy Chrzcie Świętym osoby dorosłej, tak samo przy sakramencie pokuty i przy zdobywaniu odpustu zupełnego niezbędnym jest wyrażenie zgody osoby świadomie przystępującej do tego sakramentu, świadome wyrzeczenie się wszelkiego grzechu przez osobę zainteresowaną zdobyciem tej łaski i tylko wtedy mogę dokonać pełnego oczyszczenia duszy.
Za każdym razem niezbędny jest wysiłek czyniony przez osobę zainteresowaną uwolnieniem. Nigdy nie działam na siłę ani pod przymusem. Mógłbym kogoś zmusić do tego, by się oczyścił, ale zbyt wielki nacisk kładziony na duszę powoduje jej destrukcję, a na to nie może pozwolić święta, Boża sprawiedliwość. Tylko prawdziwy, niekłamany żal za grzechy oraz silne, mocne postanowienie poprawy powoduje, że siła mojej miłości oczyszcza duszę z tego, co ją obciąża. To ja promieniuję na duszę moją osobistą świętością i miłością na tyle, że dusza się oczyszcza i na dobre znika to, co ją obciąża. Takie oczyszczenie na siłę nie nastąpi, bo każda osoba pragnąca się oczyścić sama musi chcieć się dobrowolnie oczyścić. Siłowe działanie na duszę doprowadziłoby do jej skasowania, a na to nie może pozwolić święta, Boża sprawiedliwość. Dusza ludzka jest bardzo delikatna, bardzo łatwo ulega uszkodzeniu, znacznie mocniejszy i bardziej wytrzymały jest duch każdego anioła. Im anioł jest wyżej w hierarchii, tym jest mocniejszy i o wiele bardziej wytrzymały. Najmocniejsza i najbardziej wytrzymała ze wszystkich stworzeń jest Maryja, moja święta, kochana oblubienica. Tylko Trójca Święta ma nieograniczoną moc i siłę, nigdy nie ulegnie skasowaniu, to niemożliwe. Tylko Boża miłość i jej działanie uszlachetnia, usubtelnia, dlatego trzeba ją nieustannie pielęgnować. Jak działa bierzmowanie? Bierzmowanie to dostosowanie duszy do pełnego mojego w niej działania, to otwarcie duszy człowieka na przyjęcie moich darów i łask, a także owoców mojego w duszy działania. Bez bierzmowania także działam, lecz nie tak mocno i nie tak intensywnie jak po nim. Sakrament Eucharystii. Eucharystia to msza święta, to sakramentalne uobecnienie prawdziwej ofiary mszy świętej. Uczestniczący we mszy świętej w duchu przenoszą się na Golgotę, stają pod krzyżem konającego Jezusa, który dokonuje swojej za ludzi odkupieńczej ofiary. Najważniejszym momentem we mszy świętej jest moment konsekracji chleba, hostii w prawdziwe ciało Jezusa, a wina w Jego świętą krew. Tę czynność wykonuje ważnie wyświęcony kapłan i biskup. Na ich słowo schodzę do Niego i osobiście dokonuję przemiany zwykłego opłatka w prawdziwe ciało Jezusa Chrystusa, a wina w Jego świętą krew. Fizycznie zmiany nie są dostrzegalne, bo inaczej prawie nikt nie mógłby tych postaci spożyć. Przemiany tej dokonuję moją siłą, moją mocą, przy ścisłym współdziałaniu Boga Ojca i Jezusa Chrystusa.
W każdym okruchu, w każdej partykule Najświętszego Sakramentu obecny jest rzeczywiście Jezus Chrystus, a wraz z Nim jestem obecny ja i Bóg Ojciec. Szczytem mszy świętej jest przyjęcie Komunii Świętej. Każdy, kto przyjmuje Komunię Świętą, przyjmuje ją do ust i połyka. Tuż po przełknięciu świętej postaci, postać rozdziela się. Trójca Święta wchodzi do wnętrza duszy, umacnia ją, daje jej siłę i moc i słucha was bardzo uważnie. Po rozdzieleniu świętej postaci, Trójca Święta wypełnia duszę osoby przyjmującej, a chleb ulega strawieniu. Czasem się zdarza, że ktoś chory zwymiotuje tuż po przyjęciu Komunii Świętej, przy tym zaznaczam, że cofa się jedynie niestrawiona postać chleba, a Trójca Święta zostaje we wnętrzu duszy osoby przyjmującej Komunię Świętą, pomimo że opłatek został zwymiotowany. Nie musicie się obawiać, to nie jest od was zależne. Zawsze, gdy kapłan lub biskup błogosławi, to do ich błogosławieństwa dołącza się cała Trójca Święta. Namaszczenie chorych. Jest to dość szczególny sakrament, kapłan i biskup powinien go udzielać nie tylko temu, kto umiera, ale temu, kto ma chore ciało i duszę. Jak często można przyjmować sakrament namaszczenia chorych? Ten sakrament można przyjmować nawet raz w miesiącu. Jak działa ten sakrament? Na pewno to ja w nim działam mocą mojej miłości. Sakrament ten czasem uzdrawia ciało, ja w tym sakramencie o wiele częściej uzdrawiam duszę. Gdy kapłan udziela tego sakramentu konającemu, to sakrament ten oczyszcza duszę, jak w sakramencie pokuty, lecz nie zastępuje tego sakramentu. Jeżeli konający wyzdrowieje, to ma obowiązek odbycia sakramentalnej spowiedzi świętej. Czasem sakrament namaszczenia chorych działa jak egzorcyzm. Jeżeli ktoś jest dręczony przez demony, a kapłan udzieli tego sakramentu i jeżeli będzie to wolą Bożą, nastąpi uwolnienie duszy osoby poszkodowanej działaniem demona. Sakramentu namaszczenia chorych powinien udzielać osobie opętanej, owładniętej działaniem demona, kapłan egzorcysta jako dopełnienie egzorcyzmu. Ja także jestem osobą Bożą, też mam moc Bożą i działam w Bogu Ojcu i w Jezusie Chrystusie. Cokolwiek czynimy, robimy to razem we trzech. Wszelkie działanie uzdrawiające dość mocno zależą od nastawienia osoby chorego, od jego wiary. Jeżeli jest brak wiary, uzdrowienie ciała nie nastąpi, a niewielu zwraca swoją uwagę na uzdrowienie duszy.
Sakrament małżeństwa. W tym sakramencie Trójca Święta łączy w jedno mężczyznę i kobietę tak ściśle, że dwoje staje się jednym. Jeżeli jedna i druga strona ma pełną świadomość wypowiadanych słów, to sakrament ten jest ważny, a związanie węzłem małżeńskim jest zawarte, nie ma możliwości jego unieważnienia. Jeżeli ktoś źle trafił, powinien trwać wiernie w tym związku aż do śmierci drugiego współmałżonka. Jeżeli z jakiegoś powodu nie potrafią już razem żyć, mogą żyć w separacji. Chcąc, aby małżeństwo było trwałe, małżonkowie powinni wspólnie się modlić, a do wspólnej modlitwy powinni zachęcić swoje dzieci. Trójca Święta daje siłę do wytrwania takiej rodzinie, do pokonania wszelkich trudności. Nie ma i nigdy nie będzie ważnie zawartego małżeństwa przed Bogiem par jednopłciowych, to działanie demonów, nie Boga. Sakrament kapłaństwa to szczególny sakrament. Z woli trzech osób Bożych ustanowił go Jezus Chrystus. Konsekrował on swoich apostołów na pierwszych biskupów, a oni konsekrowali innych, tym sposobem zachowana jest ciągłość, czyli sukcesja. Z woli Trójcy Świętej diakonami, kapłanami i biskupami mogą być tylko mężczyźni, a święcenie kobiety nigdy nie nastąpi, bo nie ma na to zgody Trójcy Świętej. To ja wchodzę w człowieka, to ja w nim działam, to ja go konsekruję rękoma biskupa i na jego słowo schodzę i przemieniam chleb w prawdziwe Boże ciało, a wino w prawdziwą Bożą krew. To ja przez dłonie kapłanów udzielam wszystkich sakramentów świętych, to Trójca Święta przez ich dłonie poświęca i konsekruje, a także błogosławi. Tego szczególnego sakramentu nie mogą otrzymać nawet najwyżsi aniołowie. Ten sakrament jest tylko dla mężczyzn. Każdy kapłan staje się alter Christi, czyli drugim Chrystusem. Każdy sakrament wyciska znamię na duszy, zwłaszcza sakrament chrztu i kapłaństwa. Taka pieczęć zostaje z kapłanem na wieki, nawet w piekle. Nie ma możliwości odejścia od kapłaństwa, kapłanem i biskupem jest się na wieczność. Po sakramencie kapłaństwa nie jest możliwe uzyskanie sakramentu małżeństwa, odwrotnie tak. Żywy płomieniu, bądź silny, ja jestem z tobą. Będąc niewolnikiem Trójcy Świętej przez Niepokalaną, jesteś całkowicie w ręku Trójcy Świętej. Nie frustruj się z powodu swojej nieporadności i tym, że umysł pracuje ci nie najlepiej, nie tak jakbyś tego pragnął. Trójca Święta specjalnie tak sprawiła, abyś nie ty działał, ale Trójca Święta w tobie i poprzez ciebie. Ty teraz tak działaj, aby nieustannie słuchać tego, co mówi do ciebie Trójca Święta i Maryja, moja święta, kochana oblubienica, to wystarczy. Synu, kocham cię niezmiernie i chcę działać o wiele więcej w tobie i poprzez ciebie.
Zawsze mów to, co chce Trójca Święta, resztę pozostaw naszemu, przemożnemu działaniu. Działaj, módl się, pość i umartwiaj się tak jak możesz, tak ja ci na to pozwolimy, resztę pozostaw naszemu działaniu. Bądź bardziej cierpliwy i wyrozumiały, nie spiesz się z niczym, nie wychodź przed szereg, ale też niczego celowo nie opóźniaj. Synu, tak bardzo kocham cię i pragnę, abyś zamknął swoje serce na wszelkie pokusy i działania demonów, na każde działanie szatana. Otwórz całkowicie swoje serce na oścież na każde działanie Boga w Trójcy Świętej Jedynego. Wiem doskonale, że od dawna oddałeś się w niewolę Maryi i w niewolę miłości Trójcy Świętej przez Niepokalaną. Ten fakt zamknął drogę szatanowi do ciebie, a otworzył na oścież Bogu. Nie oznacza to, że szatan zostawi cię w spokoju, ale że raczej nie zrobi ci zbyt wielkiej krzywdy bez Bożego pozwolenia. Nie skupiaj się na sobie, lecz tylko na Bogu i tym, czego On pragnie, resztę pozostaw naszemu, świętemu działaniu. Chcę cię uświęcić, ożywić tak, jak mogę najlepiej, lecz chcę, abyś nie stawiał oporów mojemu świętemu działaniu. Całkowicie otwórz swoje serce na każde działanie Boga, a całkiem zamknij na każde działanie szatana. Słuchaj uważnie tego, co mówię, rozpoznaj, wypełnij wszystko, co trzeba, nigdy się nie bój prosić o wszystko. Strzeż się złego ducha i jego zuchwałego działania. Otwórz swoje serce szeroko, nie hamuj mojej w tobie pracy, mojego działania. Módl się często do mojej osoby, nie bój się prosić mnie o moje w tobie i poprzez ciebie działanie. Staraj się zawsze być w ruchu, być uczynny, nie bądź nigdy leniwy, nie pozostawiaj nigdy miejsca na jakiekolwiek działanie złego ducha. Pozwól mi modlić się w tobie, kieruj się tym, co ja ci daję, słowami i w natchnieniach. Kieruj się priorytetami, najpierw wykonuj swoje obowiązki stanu. Jednym z takich obowiązków stanu jest spisywanie woli Bożej oraz doradzanie duchowe i nie tylko innym, potrzebującym tego osobom. Postaraj się na mnie mocno oprzeć, bo to ja będę w tobie i poprzez ciebie działać, ty nigdy nie hamuj mojego działania, bądź nieustannie posłusznym narzędziem, takim, które nie stawia oporu mnie ani mojemu świętemu działaniu. Najwięcej zyskasz, gdy będziesz współpracował z Maryją, moją świętą oblubienicą. Nigdy nie zamykaj swojego serca na moje działanie, chcę w nim swobodnie działać. Wiem doskonale, jak bardzo spragniony jesteś prawdziwej miłości, uczucia, a także łask Bożych. Na razie za wiele ci nie daję, by niczego to nie popsuło. W swoim czasie ofiaruję ci okruchy miłości, ale pełnię wszystkiego otrzymasz, gdy przekroczysz próg wieczności.
Nie poddawaj się zbyt łatwo działaniu impulsów złych duchów, staraj się ich ignorować, zwłaszcza ich podpowiedzi. Niestety, musisz walczyć, musisz się męczyć, to jest właściwa praca dla nieba, to twój krzyż. Niewielu ludzi cię dobrze rozumie, niewielu jest takich, na których możesz się oprzeć. Nie szukaj za bardzo wsparcia u człowieka, lecz gdy zajdzie taka potrzeba, Trójca Święta da komuś dość silny impuls, aby ci w czymś pomógł, a to wystarczy. Nie skupiaj się nigdy za bardzo na sobie, na swoich problemach, Trójca Święta chce ciebie całego tylko dla siebie. Doskonale widzę wszelkie twoje słabości, twoje zapędy, a także twoje ułomności. Nie pozwalaj demonowi wodzić cię zbyt długo za nos, zawsze patrz wszelkich konsekwencji swojego każdego działania, swoich czynów. Oddalaj siłą woli wszelkie pokusy, a ustąpią. Pamiętaj, synu, że cała Trójca Święta bardzo mocno cię kocha. W swoim czasie zrealizuje tobie niektóre z twoich marzeń. Zawsze zawierzaj mi wszystko do końca, kochaj mnie jak najmocniej jesteś w stanie, a ja ci za to będę nieustannie z wnętrza mojego serca błogosławił. Kochane słodkie dzieci światłości, miłe mojemu świętemu sercu, kocham was i pragnę, abyście nie zawiedli mojego do was zaufania, z miłością wykonujcie to wszystko, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą. Kocham was, bo mam dla was wiele miłości, więcej niż dla innych stworzeń. Tak bardzo pragnę, abyście odwzajemniali moją miłość do was. Chcąc kochać, koniecznym, wręcz niezbędnym jest otwarcie swojego serca na moje w was, ale i poprzez was działanie. Specyfiką działania każdej osoby Bożej jest działanie wspólne, wynikające ze zjednoczenia miłosną unią Trójcy Świętej. Cokolwiek czynimy, zawsze czynimy we trzech. W każdej sprawie, w każdej kwestii Trójca Święta jest zgodna, jednomyślna. Z woli Trójcy Świętej to Maryja pośredniczy każdej łasce Bożej danej człowiekowi. Nie wynika to z jej zachłanności, lecz z przywilejów, które uzyskała jako Matka Boga. Trójca Święta ofiarowała jej wszystko, co mogła, oprócz wszechmocy, bo tylko tego jednego daru nie mogła udzielić, a także tego, co jest atrybutem, właściwością każdej osoby Bożej. Chcę was nieustannie uświęcać, lecz wy sami nazbyt często blokujecie do siebie dostęp przez swoje grzechy, słabości i ułomności, z których nie chcecie dobrowolnie zrezygnować. Demon, zły duch zbyt często zaciemnia wasze serca i umysły, zwodzi was, popycha w swoje sidła, wmawiając wam wierutne kłamstwa, przedstawiając je jako dobro. Nic, co jest złe i do złego wiedzie, nie przynosi sobą Bożego błogosławieństwa.
Módlcie się tymi modlitwami, do których daję wam natchnienia. To ja sam w was się modlę i działam, to ja umożliwiam wasz rozwój jakiejkolwiek świętości. Jeżeli człowiek otwiera się na mnie i moje w nim działanie, ja w nim pracuję na tyle, aby działanie to mogło promieniować na inne dusze, na inne osoby. Bardzo mnie rani, gdy stawiacie zacięty opór lub ograniczacie moje w was działanie, bo w ten sposób ranicie mnie brakiem ufności. Otwórzcie swoje serce, nie opierajcie się działaniu moich świętych łask i darów. Chcę, abyście na oścież otwarli wrota swojej duszy na moje w was działanie, a zamknęli bardzo szczelnie na wszelkie kąśliwe działania demona, złego ducha. Potrzebuję modlitw, postów i ofiar bardzo wielu z was, aby móc uratować wiele dusz od wiecznego potępienia, na czele z duszami kapłańskimi, zakonnymi i hierarchami. Mogę wiele uczynić, lecz sam nie złamię bariery wolnej woli człowieka, to możecie tylko wy uczynić. Proszę was zatem i błagam, pomóżcie ratować dusze od ich wiecznej zguby, od ich wiecznej zatraty. Słuchajcie tego, co do was mówię, nie tylko przez wybrane narzędzia, lecz chcę mówić bezpośrednio do waszych serc i sumień, dlatego pragnę, abyście ochoczo otwierali swoje serca na moje działanie, na moją mowę. Żyjcie tak, jakbyście za chwilę mieli zakończyć swój żywot, to zmobilizuje was do wzmożonego wysiłku, a zwłaszcza do czuwania nad sobą i swoimi czynami. Oczyszczajcie się regularnie w sakramentalnej spowiedzi świętej, nie pozwólcie złemu duchowi gościć w swojej duszy nazbyt długo, zwalczajcie swoje grzechy i ułomności oraz przywary, stosując częste umartwienia. Gdy dajecie coś Bogu, nigdy nie bądźcie skąpi, bo skąpy kilka razy traci, a hojny będzie miał wynagrodzone po tysiąckroć. Im więcej Bogu dajecie od siebie, tym intensywniej Bóg wam oddaje. Kochane, słodkie dzieci światłości, kocham was niezmiernie mocno i z miłością przytulam was do wnętrza mojego świętego serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. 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 Kocham was niezmiernie mocno, o moje słodkie dzieciny. Czy pozwolicie mi w was i przez was działać do woli? Czy pozwolicie przemieniać siebie, a przez was innych? Ufajcie mi bezgranicznie, nie lękajcie się, pozwólcie mi w was, ale i przez was działać do woli, tak jak chcę i pragnę, czy stać jest was na to?
Ufajcie mi bezgranicznie, nie lękajcie się mojego w was i przez was działania, to zawsze przyniesie wam niewymierną korzyść. Pozwólcie mi was napełnić Bożą miłością, czy pozwolicie mi na to? Chcę, abyście współpracowali ze mną w budowaniu osobistej świętości na co dzień. Co mam jeszcze uczynić, abyście chcieli, pragnęli, abym was uświęcił? Jednak ja mimo wszystko, pomimo waszej grzeszności i krnąbrności, wszystkie was bardzo mocno kocham, choć na to nie zasługujecie. Duch Święty.